Dobra.
Kazer.
No.
Chodź ze mną do cave'a.
Dobra, już idę, już idę. Ej, stary, powiedzieć ci coś, czemu jestem głupi?
No.
Ustawiłem na OBS-ie takie coś, że jakby mi automatycznie włącza live'a po kilku minutach. I teraz dopiero <laughs> zacząłem. Wiem, nie myślę, wiem, nie myślę, nie myślę. Ale dobra, widzowie, króciutkie info. Jutro 17:30 startuje live'ik na kanale. Mam nadzieję, że będzie aż strzelę łapkę, strzel suba. Niestety jest minus, bo nie udało mi się ogarnąć komendy shop ze względu na fakt, że po prostu to jest, ten plugin istnieje, jest, ale on jest po prostu pod inny jakby silnik minecraftowy i właśnie przez to nie mogę tego dać. Nie bij mnie. Nie bij, nie bij, nie bij. Jeszcze raz nie bij. Masz, zjedz sobie. No i po... Tak wygląda życie z Gigamaną.
Dobra, chodź do cave'a.
Jasne, idę, idę. Chłopie, moje FPS-y...
To chodź, ale na powierzchnię gdzieś znaleźć cave'a.
Znaczy... A jak my tutaj wrócimy?
No trzymasz homa.
No ja mam, a ty nie masz.
To nie zrobisz.
<laughs> Nie wiem, nie można tepać. Ej, stary, jaka była komenda na wyłączenie deszczu?
Rainsun.
Jaka? Ry.
A nie.
Od rana do zmroku. O.
Dobra, chodź.
Dobra, czekaj.
Masz jakieś jedzonko, bo ja mam jeden chlebek.
Ja. Możemy też poszukać jakiejś wioski. Bo mi dzisiaj się udało ogarnąć aż 3, więc GG. Bo tak to trafiłem do tych samych.
Elytra?
Czekaj. Co? Nie wiem.
Skąd masz elytra?
Czary Maryfiku Miku, chodź. Ej, tylko problem jest taki, że ja mam trident, a ty nie masz w sumie nic.
Daj mi jakieś jedzonko, dobra?
No dobra, masz tutaj. Przepiszę list do N.
Dzięki.
Ty, biedaku, będziesz musiał płynąć. Ojej, biedaczek, biedaczek. O, widać, że tam doszedłem. Ja przysięgam, że podczas nagrywania, kurde, tak mi laguje. Przysięgam. Dobra. Chyba ogólnie gdzieś w tą stronę była ta świątynia, gdzie ja byłem. Ale...
I chodź do cave'a, a nie do świątyni.
Aha! Dostałem chwilowy X-ray i wiem, gdzie jest cave. Tepnę cię. Tylko od razu mówię, że jesteśmy jakby lekko pod wodą. O, czekaj. Mhm, fajnie, fajnie. Topielec mnie goni, jeszcze mnie... Naprawdę będziesz mnie teraz gonił, geju? Kurczaczki bladej. Czekaj, się tepnę. O, chodź. Płyń za mną. No i tam, patrz prosto. Tam, gdzie ja. Tylko to jest pod wodą. Karamba. Problemu, bro. Dobra, dawaj w tamtą. Będę płynąć z tobą, żeby nie robić ci przykrości. Dobra, Flip, musimy
Ty poszukajmy jakiegoś cave'a.
Dawaj się tutaj po prostu będziemy kopali w dół.
Aha, dostałem znowu X-raya chwilowego. Kop się tam, gdzie ja wiem, gdzie trzeba się kopać.
Chłopie, ale mi się kilo kończy.
To ja mam. No i to jest cave'ik. O, jest magma, jest magma. No ale kurczę, cały taki wodny, no to nie ma co. Aha, dzięki, że mi nam... Aj, ty jesteś kolegą. Widzowie, was oczywiście z dużą chęcią zapraszamy, IP znowu będziecie mieli w komentarzu. O ile w ogóle ktoś będzie oglądać ten film. Dobra. Ej, tutaj jest, tutaj coś będzie, tutaj coś będzie, tutaj coś będzie. Dobra. O, chłopie, nie wiem gdzie lewo, gdzie prawo przez te lagi. Ja muszę na F5 latać. Piesek! A nie mam kości, najgorzej. W ogóle widzowie, dajcie znać, czy wam się podoba mój skin. Obecnie gram na krystalu, więc niektórzy mogą go nie widzieć, ale tak się plus minus prezentuje. Ocencie sami. Moim zdaniem całkiem fajna. Taki mroczny, można powiedzieć. Jej, fajny lag. Dobra. Dobra, tam stary jesteś. Kurczę. Ej, stary? Stary, stary, stary. Masz żarcie?
No.
Masz żarcie czy dać?
No trochę jakbyś dał.
Masz szczęście.
Ej, mam cave'a.
Gdzie, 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 gdzie?
A nie, to nie.
Przydałaby się tak szczerze mapa świata.
Ej, teraz nie klnij, dobra?
Luz.
A ja sobie lecę po świecie. I mam cave'a.
Widzowie, na takich lagach ja nie umiem grać.
Ej, dawaj, tepaj do mnie. Tepaj do mnie, bo mam cave'a.
Czekaj. Dobra. No gdzie? Gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie? Gdzie masz cave'a? Aha. No fajnie.
Alan.
No to fajnie, widzowie. To na tyle było z tego odcinka.
No. Ja się idę kąpać, ja będę.
Pozdro, byki. I
Ja się